Cześć, cześć, dzień dobry. Kochani, dzisiaj tak na spontanie bingo. Bardzo dziękuję wszystkim tym dziewczynom, które napisały do mnie maila smutnego, że kończę z bingo. Oczywiście do wszystkich tych dziewczyn, które napisały, że chcą karty, otrzymają je, podeślę. Natomiast dostałam kilka maili z prośbą, żeby nie kończyć tego, żeby jednak dalej pokazywać na swoim kanale bingo. Także taki kompromis. Będę wrzucać filmiki z samym bingo. Nie wiem, jakie długie one będą, ale może YouTube będzie je traktował jako shorty, a może jako normalne filmy, ale będę wrzucać to bingo. Będziemy się dalej bawić. Jeżeli jest tyle chętnych, to no to czemu nie? Tu już mam karty wylosowane. Losujemy sobie jedną kartę wielkanocną, jedną kartę urodzinową, jedną kartę urodzinową i jedną gwiazdkową. Dobra, tak. Zaznaczam środeczki i lecimy. Wielkanocne O, prezent. Urodzinowe O, balony. Gwiazdkowe B, wieniec. Wielkanocne O, żonkile. Gwiazdkowe O, wieniec. Urodzinowe B, trąbka. Gwiazdkowe O, lampki. Urodzinowe G, kieliszki. Wielkanocne G, pisklaczek. Urodzinowe I, aparat. Gwiazdkowe I, lampki. Urodzinowe I, bukiet kwiatów. Urodzinowe I, babeczka. Wielkanocne N, bazie. Wielkanocne N, Pismo Święte. Wielkanocne I, prezent. Gwiazdkowe G, prezent. Wielkanocne G, bazie. Gwiazdkowe B, bałwanik. Wielkanocne B, Pismo Święte. Gwiazdkowe G, śnieżynka.
Gwiazdkowe I śnieżynka, urodzinowe N balony, wielkanocne I babka, urodzinowe B świeczki, wielkanocne N koszyczek, urodzinowe I kieliszki, gwiazdkowe G rękawiczka, gwiazdkowe I laska cukrowa, gwiazdkowe N choinka, urodzinowe O tort, gwiazdkowe I świeczka, bingo, gwiazdkowe B balony, urodzinowe B balony, urodzinowe B girlanda, wielkanocne I żonkile, urodzinowe G balony, gwiazdkowe B rękawiczka, wielkanocne B jajko czekoladowe, urodzinowe O bukiet kwiatów, urodzinowe N bukiet kwiatów, gwiazdkowe O choinka, gwiazdkowe N prezent, wielkanocne N babka, urodzinowe N girlanda, wielkanocne B babka, wielkanocne B pisklaczek, gwiazdkowe N śnieżynka i ostatnie urodzinowe I korona. U mnie udało się ułożyć jedną linijkę. A jak poszło Wam? Dajcie znać. Filmik trwa nieco ponad 5 minut, także myślę, że to będzie jako normalny film. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję Wam, dziewczyny. To jest takie miłe, jak podoba Wam się coś, co my, osoby nagrywające, robimy. Nie tylko dla siebie, ale również i dla Was. Buziaki, trzymajcie się. Pa, pa!